Witam i zapraszam na trzecie już spotkanie ćwierćfinałowe Euro 2024. Zapraszam na spotkanie Anglii ze Szwajcarami. Runda ćwierćfinałowa dobiega już końca. To znaczy dzisiaj ona się zaczyna, a jutro będzie się kończyć, ale jeśli chodzi o symulację, to dobiega już końca. I miejmy nadzieję, że oczywiście te dwa ostatnie mecze będą równie ciekawe jak te dwa poprzednie. Będzie ciekawie zobaczyć dzisiejszy mecz Anglików ze Szwajcarami. Szwajcarzy wychodzą jako teoretycznie lepsza drużyna, bo Anglia prezentuje dość słaby futbol, ale różnie się może jeszcze wydarzyć, bardzo wiele naprawdę może się tutaj wydarzyć i przekonajmy się zresztą. Skład reprezentacji Anglii najpierw. Jordan Pickford w bramce, w obronie w miejsce kontuzjowanego Trippiera Shaw i Gomez w miejsce kontuzjowanego Guehiego, dalej Stones oraz Walker, w pomocy Bellingham, Rice, Arnold, ataku Foden, Kane oraz Saka. Tak się prezentuje jedenastka drużyny z Anglii. Kontuzjowany Trippier, ale Guehi, żółta kartka w jednym z poprzednich spotkań, druga. No, ukarany po prostu, nie zagra w tym spotkaniu najpewniej. Według danych z Google'a chyba jest to prawda. Szwajcaria. Oni zaprezentowali skład, w której bramce stawili Sommera, w obronie Rodriguez, Akanji, Schär, w pomocy Aebischer, Xhaka, Freuler, Ndoye. Dalej Vargas, Rieder, a całą jedenastkę zupełnia napastnik Breel Embolo. W Szwajcarii nie było żadnych zawieszeń, żadnych kontuzji, więc skład bez większych zmian.
Zobaczymy, czy dojdzie do dogrywki, czy może jednak tutaj rozstrzygnie się to już w regulaminowym czasie gry i też dla kogo. No bo Szwajcarzy zagrali zdecydowanie lepiej ostatnie mecze. Choć mieli trudną grupę, to nawet zremisowali z faworytami, gospodarzami, z Niemcami. Anglia zagrała bardzo fatalnie w swojej grupie, gdzie tylko wygrała z reprezentacją Serbii. Kolejne dwa mecze zakończone remisem, a futbol też angielski w tym turnieju nie zadowalał. Tak naprawdę ciężko się go ogląda, wiele osób na to wskazuje. Jakimś cudem wygrali później w 1/8 finału ze Słowacją. No, tak naprawdę ukradkiem po golu Bellinghama w 90. minucie spotkania. Także na farcie awansowali tutaj do ćwierćfinału Euro 2024. No właśnie, Bellingham, o nim mówiłem, no dał tak naprawdę <laughs> nadzieję Anglikom. Później jeszcze Kane dołożył swoją bramkę i wygrali ze Słowacją 2-1, chociaż przegrywali 1-0. Słowacja przez 90 minut zdominowała całkowicie spotkanie, co jest dużym zaskoczeniem i straszny ból pewnie dla Słowaków. Ale Szwajcaria pewne zwycięstwo nad Włochami, nad mistrzami Europy z poprzedniego turnieju Euro 2021. I Szwajcarzy jednak wychodzą tutaj jako faworyci moim zdaniem. Może jakoś Anglia się przebudzi i zacznie grać w piłkę. Teraz przyjął piłkę Harry Kane. Wybija piłkę Akanji. Będzie rzut rożny dla Anglików. Arnold. To on będzie podchodził do tego rzutu rożnego. Jest dośrodkowanie w pole karne. Przy piłce jeszcze Saka. Dochodzi do tej piłki Arnold. I dobrze się tam znalazł Saka, zablokowany przez Akanjiego. Ale bardzo, bardzo dobra sytuacja. Miał dużą szansę. Będzie kolejny rzut rożny. No uwaga, bo teraz akcja Anglików. Arnold. Arnold, Saka po raz kolejny, broni to świetnie Sommer. I Szwajcarzy z kontratakiem. Freuler. Freuler. Znalazł tam Aebischera, ma dużo miejsca. Aebischer, o ile tylko by wyprzedził tych obrońców, to się nie udało. Harry Kane.
On się nie decyduje na walkę, no, wyprzedzenie tych obrońców, jednak zdecydował się wycofać. No na razie ta akcja się nie udała. Vargas, Xhaka, Freuler, ponownie Xhaka, Schär, Schär, Ndoye, Schär, Ndoye, znowu Xhaka, Freuler, zatrzymany przez Bellinghama, Luke Shaw, Gomez, Declan Rice. Szybko stracili to Anglicy. Rodriguez, Xhaka, Vargas przepuścił, przejęli piłkę Anglicy, Rice, znowu Szwajcarzy, Aebischer, Xhaka, Aebischer, Vargas, Embolo, może być okazja teraz dla Szwajcarów, ale skutecznie bronią się Anglicy i się ustawiają zresztą bardzo dobrze w obronie. Vargas, okazja, Rieder, Gomez, piłka leci w aut. Rozpoczną Szwajcarzy. Freuler. Freuler. Dobrze to zrobił. Freuler, strzelaj! Gol! Gol! Ależ miał problemy z wybronieniem tego Jordan Pickford. Świetny strzał. Bardzo zaskoczył, można powiedzieć, Jordana Pickforda. Nie zdecydował się na zagranie żadne inne jak strzał. Mógł podawać, zdecydował się na strzał, no i to była chyba jednak najlepsza opcja, bo ciężko było wyminąć obronę Anglików i Szwajcarzy o tym bardzo dobrze wiedzieli. No i Freuler z bramką w ostatniej minucie pierwszej połowy. Harry Kane. I to ostatni kontakt z piłką w tej pierwszej połowie spotkania. Tak, tym akcentem kończymy i zaraz słyszymy się w połowie drugiej. Druga połowa się rozpoczyna, a przy piłce Szwajcarzy, no to konsekwencja tego, że to Anglicy rozpoczynali mecz w pierwszej połowie. Rieder, Ndoye, Ndoye, Freuler, Xhaka, Vargas, Embolo, Rieder. Wycofanie do Freulera. Vargas, doskonale, Embolo, Embolo stracił, chociaż jeszcze tam była szansa, ale Gomez to wszystko zatrzymał. Declan Rice, Jude Bellingham. Wycofanie do Gomeza. Foden. Phil Foden, Harry Kane. Harry Kane. John Stones, Declan Rice. Zatrzymany przez Granita Xhakę. Embolo. Embolo szuka miejsca. Bardzo gęsto, bardzo gęsto ustawieni teraz Anglicy. Rieder. Kolejna strata. Saka. Walker. Stones. Arnold. Kane. Harry Kane, uwaga. Jest okazja na wyrównanie dla Anglików. Dobrze to zrobił Arnold. Ale stracił piłkę bardzo szybko. Rodriguez. Aebischer. Embolo. Embolo. 64. minuta spotkania. Rieder. Rieder drybluje, ale przy nim już dwójka obrońców. Zagranie do Freulera nie udało się, ale naprawdę byli blisko strzelenia już kolejnej bramki Szwajcarzy, a teraz Anglicy z kontratakiem. Phil Foden. By tego szybko nie stracił, <laughs> no i szybko stracił. Klasycznie. Akanji.
Dennis Schachner ich wiederhole, Dennis Schachner, bitte einmal zum Vielen Dank.
Rodriguez. Xhaka. Vargas. Wycofanie do Rodrigueza. Xhaka. Freuler. Ndoye. Embolo. Breel Embolo będzie dośrodkowywał. Wrzutka w pole karne, jak zdecyduje się do Ndoye, Ndoye, Ndoye. Ndoye, szybka strata. Kolejny kontratak dla Anglików, Jude Bellingham i szybka strata zresztą. Chociaż obie drużyny jak po odzyskaniu piłki szybko tę piłkę tracą, więc tak jakby no, wskazuje na jednak w tej kwestii bardzo wyrównany mecz. Chociaż bardzo celne podania wskazują statystyki, 90-95% po stronie Anglików, Szwajcarów. To bardziej przejęć mają dużo, dużo obie drużyny, niżeli niecelnych podań. Phil Foden. Phil Foden, dobrze tam uciekł Ndoye. Phil Foden. Phil Foden.
Wechsel wieder hier. Nach dem Spiel
Zmiana w drużynie angielskiej, w miejsce Shawa wchodzi Trippier, który miał jednak lekką kontuzję, ale jednak zdecydował się wejść na boisko. Zdecydował się go wpuścić w zasadzie trener.
Es gibt einen Wechsel bei den Gastgebern. Nicht mehr auf dem Platz.
Zakaria wchodzi w miejsce Vargasa. To jest kolejna zmiana w drużynie szwajcarskiej.
Dennis
Prawdopodobnie raczej po to, żeby utrzymać ten wynik, bo na pewno walczą o to Szwajcarzy. Ale Anglicy również mają zmianę. Ciekawa zmiana. W miejsce Gomeza Watkins. To jest zmiana, za obrońcę wchodzi napastnik, czyli formacja zostanie bardzo zmieniona. Arnold, Foden, Phil Foden, Phil Foden, okazja zatrzymany przez Zakarię. Ndoye. Jest i kontratak dla Szwajcarów, chociaż już trochę zwolnił, to jednak dalej on jest. Nie no, już nie ma mowy o kontrataku, bo piłkę przejmują Anglicy. Nie na długo. Kurczę. Problem z utrzymaniem piłki mają obie drużyny i to bardzo widać. Bo po prostu obie drużyny są dobre w defensywie. No, ciężko stwierdzić to. Dobre, teraz zagranie do Aebischera na skrzydła. Aebischer! Aebischer, dobra wrzutka i gol! <laughs> Zakaria! Ależ kuriozalna sytuacja w tym momencie. Piłka po prostu mu się odbiła od głowy. Ale gol będzie policzony Zakarii raczej. Chciałbym to zobaczyć ponownie. Jeszcze raz tą akcję Aebischera. On świetnie wrzucił do Zakarii. No, tam przyłożył głowę. Strzał bardzo z bliska. Nie miał zbyt wiele do... Nie miał co zrobić w zasadzie Pickford. Nie mógł zbyt wiele zrobić w tej sytuacji. Jeśli chodzi o awans Anglików do półfinału, to już mamy szanse pogrzebane. Watkins. Stones. John Stones. Ostatnie 30 sekund spotkania. Declan Rice. Kieran Trippier. Phil Foden. Bellingham. Jeszcze okazja Anglików na zdobycie bramki kontaktowej. Jude Bellingham, Arnold. Saka i strata. Koniec spotkania za kilka sekund, dokładnie teraz. Szwajcarzy jadą do półfinału Euro 2024. Anglicy wracają do domu. Zaprezentowali się słabo Anglicy, choć Szwajcarzy również mieli problem z utrzymaniem piłki w wielu momentach. Ale to jednak Szwajcarzy okazali się lepsi. Być lepszą drużyną. Tym akcentem można zakończyć. Dziękuję Państwu za uwagę i <clears throat> jeszcze dzisiaj zapraszam na jedną symulację, ale chyba będzie trochę później. No i do usłyszenia.